Witajcie na kanale Secret Garage. Dziś szybki test niewidzialnej rękawiczki od Liqui Moly. Zapraszam. Witajcie. Ostatnio w moje ręce wpadła niewidzialna rękawiczka. Zupełnie przypadkiem trafiłem na taki produkt. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Nigdy się tym nie interesowałem, nigdy czegoś takiego nie szukałem. Nie przyszło mi po prostu do głowy, że coś takiego ktoś może produkować, a trafiłem na to jakoś zupełnie przypadkiem. Zainteresowało mnie to o tyle, że zawsze w garażu pracuję w rękawiczkach. No, szorowanie rąk po pracach w garażu, no to jest jednak dosyć mocno czasochłonny proces. Te ręce po szorowaniu są bardzo takie szorstkie i czasem naprawdę ciężko jest domyć ten brud, który nam tutaj się wgryza dosłownie w skórę. Natomiast sama praca w rękawiczkach, czy to nitrylowych, czy to lateksowych, nie zawsze jest super komfortowa. No jeżeli rękawiczki są cienkie, to bardzo często się przerywają, bo po prostu je łatwo przedrzeć. Jeżeli są grube, to z kolei nie mamy takiego dobrego czucia. A są rzeczy, gdzie tak naprawdę, czy to w cienkiej, czy to w grubej rękawiczce, no nie idzie wyczuć, nie idzie mieć tej samej precyzji, co po prostu gołą dłonią. Z tego powodu właśnie ten produkt mnie zainteresował i postanowiłem, że kupię, spróbuję. Zobaczymy, jak to działa. Dzisiaj zamierzam zrobić mały test, zobaczyć, co tak naprawdę to daje, czy po prostu ułatwi mi to domycie rąk po pracach garażowych i czy to moim zdaniem działa, czy nie działa. No dobrze, produkt jest w takim opakowaniu, to ma 650 ml. Wygląda to mniej więcej tak. Mi to przypomina coś na pierwszy rzut oka przypominającego jakąś taką, nie wiem, ni to krem, ni to ptasie mleczko. Jak widzicie, już troszeczkę tego używałem, ale teraz chcę zrobić taki prawdziwy test porównawczy. No po prostu jak tylko to wpadło w moje ręce, to musiałem zobaczyć, co to jest. Także mam tutaj moje dłonie, są w miarę czyste. O, prawa, lewa. I teraz zrobimy tak. Na lewą założę zwykłą rękawiczkę na chwilę tylko. Po to tylko, żeby sam produkt wsmarować tylko w prawą rękę. Zgodnie z tym, co jest tutaj napisane w instrukcji, zabezpiecza ręce przed działaniem smarów i olei i innych szkodliwych zanieczyszczeń typu smoły, bitumity, barwniki, agresywne środki czyszczące, rozpuszczalniki. Nie zawiera silikonów i pozwala skórze oddychać.
Aplikacja. Na czyste, suche ręce nałóż równomiernie i rozprowadź, wcieraj w skórę. Zwróć szczególną uwagę na wrażliwe czubki palców. Powtarzaj aplikację w zależności od częstotliwości mycia rąk, ale przynajmniej co 4 godziny lub po każdym kontakcie z wodą. No dobrze, w trakcie testu nie będziemy mieli kontaktu z wodą, więc tak. Zrobię to tak, że prawą rękę, bo jestem praworęczny, więc teoretycznie ona się bardziej brudzi, bo jej więcej niby używam. Posmaruję sobie tym produktem. Na lewą, jak widzicie, założyłem sobie rękawiczkę. Mam nadzieję, że to widzicie. Troszeczkę tutaj oddalę, bo może nie widzicie tego. Na lewą założyłem sobie rękawiczkę tylko po to, żeby lewej nie posmarować. Także biorę sobie jakąś, no powiedzmy tyle. Nie wiem, nie jest określone, ile powinienem nałożyć, ale załóżmy, że nałożę tyle. Także wsmarowuję to sobie w prawą rękę. Jak widzicie, to jest coś takiego. Trochę się smaruje jak krem. Pachnie. Coś mi ten zapach przypomina, ale szczerze mówiąc nie wiem co. Nie jest jakiś odrażający, chociaż może lekko jak przy dłuższym wdychaniu się wydaje, że taki ma troszeczkę nieprzyjemny, drażniący zapach. No dobra, na razie wygląda to tak. Zostawiam. Nałożyłem równomiernie, mam nadzieję. Dobra, jak widzicie, po chwili to już mi się tylko trochę ręka błyszczy, ale to się powoli zaczyna wchłaniać. Ja czuję na ręce coś takiego, jakbym ją... No w sumie jakbym ją posmarował może kremem i on się zaczął wchłaniać. No coś takiego. W sumie nie różni się to za bardzo w moim odczuciu od posmarowania ręki kremem. Dobra, tą rękawiczkę zdejmuję. Ona była tylko po to, żeby ta ręka została sucha. Zresztą na pierwszy rzut oka już wygląda tak, jakbym miał prawą rękę nakremowaną. Dobra. To tak zostawiam. I biorę się za jakieś takie zwykłe prace warsztatowe. No dobrze, moje ręce już się nieco zbrudziły. Mam nadzieję, że to widać. Teraz biorę się za przycinanie profili. Mam nadzieję, że dzięki temu moje ręce wybrudzą się jeszcze bardziej.
No dobrze, ze wstępnych moich obserwacji wygląda to tak. Prawa ręka wygląda, jakby była dużo bardziej brudna, że jest dużo bardziej brudna, tak jakby brud się bardziej trzymał niż lewej. Mimo że starałem się obydwiema te profile trzymać mniej więcej tak samo. Teraz jedziemy dalej. Biorę sobie filtr oleju po to, żeby mieć tutaj jakąś inną substancję, a nie tylko zwykły brud, taki suchy, tak to nazwijmy. Rozetnę sobie filtr oleju. Zobaczymy, jak coś takiego tłustego, jak to zareaguje na coś takiego tłustego. Zobaczymy, czy po zatłuszczeniu tych rąk też to wszystko ładnie zejdzie. Bo przecież po to to kupiłem, żeby pracować przy samochodzie, także styczność z olejem jak najbardziej będzie to mieć. Dobra, może za mało tego oleju. Weźmy normalnie, kurczę. Umaszmy się olejem. Takim najlepiej przepracowanym. Nie ma co się bawić w półśrodki. To jest miska, w której ostatnio zlewałem olej. Więc bierzemy przepracowany olej. I sobie troszeczkę rączki nim umyjemy. O! Fajnie, nie? O! Niech będzie lepiej. Zbierzemy cały syf z dna. Zbierze. <clears throat> Zbiorę. No dobra, kawałek papieru. No bo pewnie jakbym pracował, to na pewno bym sobie takie ręce trochę wytarł. Au. Biło mi się. Dobra, mam teraz te ręce już tłuste. Znowu. No, nawet się wymyły. No to wezmę sobie trochę ten profil. Powycieram. O!
Jest jakiś tam syf jeszcze dodatkowy, nie? No jest właśnie ciekawe, że prawa ręka więcej jakby zbiera tego wszystkiego niż lewa. Takie mam wrażenie wstępne, ale może to tylko wrażenie. Kwestia jest taka, jak to się potem domyje. Zwykle najtrudniej się domywa opuszki palców. Sobie opuszki palców pobrudzę. No, kolejne, co nie raz i nie dwa mi się zdarza, to wypapranie się o łańcuch w motocyklu, jak coś przy nim robię. No więc wypaprzę się trochę o łańcuch. O, no jakie to piękne jest. Smar z łańcucha. O. No dobra, myślę, że to jest stan rąk, który kwalifikuje je do umycia. Idziemy myć. No dobra, słuchajcie, to teraz tak. To, do czego mam dostęp, to jest zwykły podwórkowy kran z zimną wodą. To są moje ręce. Mam mydło. Zwyczajne, takie. Ze stonki. Biorę sobie mydło, zimną wodę i zobaczymy, jak będą wyglądać moje dłonie po tych wszystkich moich zabawach. Specjalnie zabrałem sobie tu światło i robię bez cięć, żeby nikt mi potem nie powiedział, że o, było cięcie, coś domyłem, coś kombinowałem. Nie. Wszystko jest live. Znaczy, no może nie live, ale wszystko jest bez cięcia. No i zobaczmy. Może. Słuchajcie, patrzcie na to. Mam nadzieję, że to wszystko widać. Otóż tu został brud, który się nie domył i nie chciał się domyć. Przynajmniej nie przy takim myciu. Tu się nie domyło. To wszystko będzie do wyszorowania. Na kciuku mam brud. Tu mam na opuszkach wszystkich. A tu mamy prawą rękę. A, chyba ją brudzę. Dobra, tu mam prawą rękę. No tutaj może mógłbym się trochę bardziej postarać, wiadomo. Są takie zakamarki. Ale tak. O. Zobaczcie. No jeszcze spróbuję domyć. Jeszcze chwilę. Biorę jeszcze mydła.
Żeby nie było, naprawdę się staram. Porządnie namydlam. Prawą, lewą. Postaram się tu palce wszystkie. No dobra. A teraz patrzcie. Porównanie 1 do 1. Jest dosyć mocne światło. A moje ręce jeszcze są mokre. Jak już widzicie, ja tu nic więcej nie kombinuję. Tak to wygląda. Idę wytrzeć te ręce i zaraz zrobimy porównanie w tym świetle, w którym robiliśmy pierwsze ujęcie. No dobra. Mam nadzieję, że to widać. Sytuacja wygląda tak. Brudne, czyste. Brudne, czyste. Brudne, czyste. Generalnie moja prawa ręka, ta, która była pokryta tą niewidzialną rękawiczką, mimo że przeszła to samo, mimo że w trakcie pracy wyglądała dużo gorzej, bo tak naprawdę miałem wrażenie, że tutaj więcej syfu się trzyma tej ręki niż tej lewej, która nie była niczym pokryta. A po zwykłym umyciu rąk najzwyklejszym mydłem i to w ogóle w zimnej wodzie, no ta ręka jest po prostu czysta. To jeszcze będę musiał szorować. Może jakieś pasta BHP czy coś takiego. No ale tutaj na prawej, no prawa wygląda po prostu dobrze, jest normalnie po prostu czysta. Także trochę jestem zaskoczony, w lekkim szoku. Nie spodziewałem się, że to może na tyle dobrze działać. No pewnie jak umyję jeszcze, jakbym to umył pastą BHP albo w ciepłej wodzie, to by było jeszcze lepiej. Takie widzę tutaj bardzo, jak się mocno przyjrzeć, to może faktycznie można by było troszeczkę mocniej domyć tutaj opuszki palców. No znam swoje ręce, wiem, że to będę musiał bardzo szorować. To wystarczy, że umyję pastą BHP i jeżeli tutaj jeszcze coś zostało, to zejdzie. Także no kurczę, podoba mi się. Podoba mi się. Ja daję łapkę w górę.
Jeśli Wam się podobał filmik, to też dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie oglądać więcej materiałów, nie chcecie ich przegapić, to kliknijcie subskrypcję, pamiętajcie o dzwoneczku. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w następnym.